Czy masz wrażenie, że dzisiejszy świat randek to chaos? Wszyscy scrollują aplikacje, rozmowy szybko się urywają, a podejście do kobiet staje się coraz trudniejsze. A co jeśli powiem ci, że możesz wyjść przed szereg, przyciągać kobiety w naturalny sposób i zdobywać ich zainteresowanie bez desperacji i sztucznych trików? Dzisiejszy podryw to nie gra w zgadywanie, to zestaw sprawdzonych i konkretnych zasad, które działają. W tym odcinku poznasz trzy kluczowe kroki, które sprawią, że wyróżnisz się w oczach kobiet i staniesz się najbardziej wartościowym graczem w relacjach damsko-męskich. Koniecznie zostań do końca, bo tego filmu nie możesz przegapić. Krok pierwszy. Bądź autentyczny. W dzisiejszych czasach, gdzie większość ludzi kreuje swój idealny wizerunek w mediach społecznościowych, łatwo wpaść w pułapkę udawania kogoś, kim się nie jest. Świat na każdym kroku promuje sztuczność, a tymczasem to właśnie autentyczność jest najbardziej atrakcyjną cechą mężczyzny. Kobieta potrafi wyczuć, kiedy facet nie jest sobą, a kiedy czuje się pewnie i swobodnie w swojej skórze. Bycie autentycznym oznacza pełną akceptację siebie, zarówno swoich mocnych stron, jak i niedoskonałości. Mężczyzna, który nie boi się być sobą, z automatu staje się kimś interesującym. To jednak nie znaczy, że powinieneś odpuszczać pracę nad sobą. Wręcz przeciwnie. Rozwój osobisty jest kluczowy. Chodzi o to, byś nie zmieniał się dla innych, lecz dla siebie. Budowanie swojej wartości to proces, który obejmuje zarówno rozwój emocjonalny, jak i dbałość o swoje życie. Mężczyzna, który zna swoje wartości, ma swoje pasje i cele, przyciąga kobiety w sposób naturalny. Nie musisz udawać bogatego, by być wartościowy. Wystarczy, że będziesz pracował nad sobą w zgodzie ze swoimi przekonaniami. Autentyczność to także sposób, w jaki się komunikujesz. Zamiast zastanawiać się nad najlepszym tekstem na podryw, po prostu bądź sobą. Słuchaj uważnie, reaguj spontanicznie, a nie według wyuczonych schematów. Kobiety uwielbiają rozmowy, które płyną naturalnie. Jeśli skupisz się na tym, by autentycznie zainteresować się drugą osobą, zbudujesz znacznie silniejszą relację niż stosując wyuczone frazy. Również w rozmowie warto unikać przesadnej potrzeby imponowania. Mężczyzna, który nie boi się pokazać swojego prawdziwego charakteru, swoich pasji i emocji, jest o wiele bardziej atrakcyjny niż ten, który na siłę stara się być idealny. Oprócz tego bardzo ważne jest pierwsze wrażenie. Wbrew pozorom nie chodzi tu o wygląd na poziomie modela, ale o ogólną prezencję.
Schludne ubranie, dobra postawa, pewny chód i otwarta mowa ciała mogą sprawić, że wyróżnisz się w tłumie. Właściwa prezencja mówi o tym, że masz szacunek do samego siebie. Uwierz mi, że kobiety to dostrzegają. Twój wygląd i sposób poruszania się są pierwszym komunikatem, jaki wysyłasz do otoczenia. Zadbaj więc, by był on całkowicie spójny z twoim charakterem. Kolejnym kluczowym elementem autentyczności jest niezależność. Kobiety cenią mężczyzn, którzy mają własne życie, cele i zainteresowania. Jeśli twoje szczęście zależy tylko od tego, czy dana kobieta zwróci na ciebie uwagę, to natychmiast tracisz w jej oczach. Kiedy masz swoje pasje, rozwijasz się i dążysz do czegoś większego, automatycznie stajesz się kimś, kto jest warty poznania. Pamiętaj, kobieta powinna być częścią twojego życia, ale nie jego fundamentem. Tak więc autentyczność to nie tylko brak udawania, ale także pewność siebie wynikająca ze znajomości własnej wartości. Mężczyzna, który akceptuje siebie, dba o swój rozwój i potrafi naturalnie komunikować się z ludźmi, jest niezwykle atrakcyjny. Jeśli przestaniesz się przejmować tym, jak wypadniesz i zaczniesz po prostu cieszyć się rozmowami i interakcjami, zauważysz, jak wiele kobiet zacznie się tobą interesować. Bycie sobą to twoja największa przewaga. I właśnie to sprawia, że wyróżnisz się w oczach kobiet. Zrozum siebie i określ swoje wartości. Zastanów się, kim naprawdę jesteś i czego szukasz w nowej relacji. Kobiety instynktownie przyciąga mężczyzna, który wie, kim jest i co chce osiągnąć w życiu. Nie chodzi o to, byś miał wszystko zaplanowane, ale byś działał w zgodzie ze sobą. I jeśli się z tym zgadzasz, to koniecznie daj znać w komentarzu. Krok drugi. Wykorzystaj siłę spotkań w realu. Żyjemy w świecie, gdzie większość interakcji międzyludzkich odbywa się za pośrednictwem ekranów. Wiele osób zapomina, jak naturalne i ekscytujące mogą być spotkania w realnym świecie. A przecież podrywanie kobiet nie polega na wysyłaniu kolejnych wiadomości na aplikacjach randkowych. To sztuka budowania atrakcyjnych interakcji w rzeczywistych sytuacjach. To właśnie spotkania twarzą w twarz pozwalają ci zaprezentować swoją charyzmę, sposób bycia i prawdziwą pewność siebie, której żadne zdjęcie w aplikacji nie jest w stanie oddać. Kiedy wchodzisz do kawiarni, restauracji czy na imprezę, nie traktuj tego jako kolejnej zwykłej sytuacji. Każde miejsce, w którym się znajdujesz, to potencjalna okazja do nawiązania ciekawej znajomości. To, jak postrzegasz siebie w tych momentach, wpływa na to, jak odbierają cię kobiety.
Jeśli wchodzisz do pomieszczenia z przekonaniem, że masz wartość, twoja pewność siebie będzie widoczna w mowie ciała i sposobie poruszania się. Kobiety instynktownie dostrzegają taką energię i czują, że mają do czynienia z kimś, kto nie boi się nowych sytuacji. Nie czekaj na idealny moment, bo on nigdy nie nadejdzie. Wielu mężczyzn paraliżuje strach przed podejściem do kobiety. Boją się odrzucenia, nie wiedzą, co powiedzieć. Analizują każdą możliwą reakcję. W efekcie nigdy nie robią pierwszego kroku. Tymczasem najlepszą metodą jest po prostu przełamanie tej bariery i działanie bez nadmiernego myślenia. Gdy widzisz kobietę, która ci się podoba, wystarczy luźny komentarz na temat otoczenia, pytanie o opinię na błahy temat lub nawet szczery komplement. Spontaniczność jest zawsze atrakcyjniejsza niż sztucznie wyuczone teksty na podryw. Dla wielu mężczyzn problemem jest rutyna. Chodzenie wciąż do tych samych miejsc, obracanie się w tym samym kręgu znajomych. Jeśli chcesz zwiększyć swoje szanse na poznanie interesujących kobiet, musisz otworzyć się na nowe środowiska. Wybierz się na wydarzenia, które cię interesują. Warsztaty, konferencje, koncerty, zajęcia sportowe czy kursy rozwoju osobistego. Każde takie doświadczenie nie tylko poszerzy twoje horyzonty, ale też da ci możliwość naturalnych interakcji z nowymi ludźmi. Kobiety uwielbiają mężczyzn, którzy są ciekawi świata i otwarci na nowe doświadczenia. Ważne jest, abyś traktował każdą rozmowę jako okazję do treningu. Nie każda kobieta, do której podejdziesz, stanie się twoją dziewczyną, ale każda interakcja pomoże ci lepiej zrozumieć dynamikę rozmów i nauczyć się budować relacje w swobodny sposób. Najwięksi mistrzowie podrywu to ci, którzy po prostu dobrze czują się w rozmowach z ludźmi, nie tylko z kobietami, ale i z przypadkowymi osobami, które spotykają w ciągu dnia. Im więcej rozmawiasz, tym bardziej naturalne staje się dla ciebie inicjowanie rozmów i prowadzenie ich w interesujący sposób. Zrozumienie języka ciała i mowy niewerbalnej to kolejny element, który może sprawić, że twoje interakcje będą bardziej skuteczne. Spokojna, otwarta postawa, subtelny kontakt wzrokowy i lekki uśmiech wysyłają jasny sygnał, że jesteś pewnym siebie, ale jednocześnie zrelaksowanym facetem. Kobiety zwracają uwagę na sposób, w jaki się poruszasz, na twój ton głosu i gesty. Jeśli twoja mowa ciała będzie spójna z tym, co mówisz, twoja atrakcyjność wzrośnie bez konieczności wypowiadania nawet jednego sprytnego tekstu. Oczywiście, nie każda kobieta będzie zainteresowana rozmową i to jest zupełnie normalne. Kluczowe jest, abyś nie traktował odrzucenia jako osobistej porażki. Jeśli kobieta nie wykazuje zainteresowania, nie oznacza to, że zrobiłeś coś źle. Może mieć zły dzień, być w związku lub po prostu nie być w nastroju do rozmowy. Ważne jest, byś potrafił to zaakceptować i przeszedł do kolejnej okazji bez frustracji.
Właśnie ten luz i umiejętność pozostania sobą w każdej sytuacji sprawiają, że mężczyźni o wysokiej wartości nigdy nie mają problemu z przyciąganiem kobiet. Podryw w realnym świecie nie polega na stosowaniu trików i sztuczek. To sztuka budowania swobodnych interakcji. Gdy nauczysz się czerpać przyjemność z samego procesu rozmowy, zamiast myśleć o tym, jak zdobyć kobietę, twoje podejście stanie się naturalnie atrakcyjne. Kobiety wyczuwają, kiedy facet nie potrzebuje ich aprobaty do poczucia własnej wartości. Taki mężczyzna staje się dla nich o wiele bardziej pociągający. Skuteczność w podrywie opiera się na tym, byś był otwarty, spontaniczny i gotowy do działania bez nadmiernej analizy. Wyjdź poza swoją strefę komfortu, bądź ciekawy świata i traktuj interakcje z kobietami jako przyjemność, a nie wyzwanie do zaliczenia. Jeśli to opanujesz, podrywanie stanie się dla ciebie naturalnym i przyjemnym procesem. Zrozum moc pierwszego wrażenia. Pierwsze sekundy spotkania mogą przesądzić o tym, czy kobieta będzie tobą zainteresowana. Zadbaj o dobrą prezencję, pewną postawę i pozytywną energię. Uśmiech i kontakt wzrokowy to twoje największe atuty. Krok trzeci. Rozwijaj inteligencję emocjonalną. Wielu mężczyzn myśli, że aby przyciągnąć kobietę, wystarczy dobrze wyglądać lub mieć imponujący status. Jednak prawdziwa atrakcyjność zaczyna się w głowie. To, jak zarządzasz swoimi emocjami, decyduje o tym, jak postrzegają cię inni. Kobiety intuicyjnie wyczuwają, czy masz kontrolę nad sobą i swoimi reakcjami. Mężczyzna, który zna swoje emocje i potrafi nimi kierować, budzi respekt i przyciąga uwagę bez konieczności udawania kogoś, kim nie jest. Empatia to podstawa inteligencji emocjonalnej. Jeśli naprawdę chcesz nawiązać silną relację, musisz nauczyć się słuchać. Zrozumienie kobiety nie polega na zgadzaniu się na wszystko, ale na dostrzeganiu jej emocji i odpowiednim reagowaniu. Czasem najlepsze, co możesz zrobić, to milczeć i pozwolić jej mówić. Kiedy widzisz, że jest zdenerwowana lub przygnębiona, nie musisz od razu rozwiązywać jej problemów. Wystarczy, że pokażesz, że ją rozumiesz i jesteś obok. W relacjach międzyludzkich, a zwłaszcza w podrywie, kluczowe jest wyczucie. Kobieta nie chce mężczyzny, który jest emocjonalnie niestabilny, który wybucha gniewem albo od razu się poddaje, jeśli nie dostanie tego, czego chce. Samokontrola jest jednym z najważniejszych aspektów męskości. Nie oznacza to tłumienia emocji, ale świadome zarządzanie nimi. Kiedy coś nie idzie po twojej myśli, nie odpowiada na wiadomość, nie jest zainteresowana rozmową, zamiast reagować impulsywnie, po prostu zachowaj spokój.
Nie każdy kontakt musi prowadzić do sukcesu, ale każdy jest fenomenalną okazją do nauki. Dobra komunikacja to kolejny filar inteligencji emocjonalnej. Jeśli nie potrafisz jasno wyrazić swoich myśli, trudno ci będzie budować wartościowe relacje. Kobiety lubią mężczyzn, którzy mówią, co czują i czego chcą, ale robią to w sposób pewny siebie i bez potrzeby aprobaty. Nie bój się mówić o swoich oczekiwaniach i potrzebach, ale unikaj tonu roszczeniowego. Jeśli coś ci nie pasuje, zamiast wycofywać się i tłumić emocje, po prostu to zakomunikuj. Kobiety cenią szczerość, ale w połączeniu z dojrzałością. Zrozumienie dynamiki relacji to kolejny krok do tego, byś stał się mężczyzną, który przyciąga kobiety w naturalny sposób. Nie każda kobieta będzie tobą zainteresowana i to jest zupełnie normalne. Zamiast skupiać się na pojedynczej osobie, lepiej spojrzeć na relacje jako na proces, który pozwala ci odkryć, kto naprawdę pasuje do twojego stylu życia i osobowości. Nie próbuj za wszelką cenę zdobyć kogoś, kto nie wykazuje zainteresowania. To strata twojego czasu i energii. Kluczem jest świadomość własnej wartości i brak potrzeby udowadniania czegokolwiek. Ważnym aspektem inteligencji emocjonalnej jest także sposób, w jaki myślisz o sobie i o świecie. Jeśli wychodzisz z założenia, że kobiety na pewno cię odrzucą, to sam sabotujesz swoje działania. Twój sposób myślenia wpływa na twoje interakcje. Jeśli masz w sobie spokój i pewność siebie, twoja aura będzie przyciągająca. Nie możesz jednak desperacko zabiegać o uwagę. Kobiety wyczuwają, kiedy mężczyzna potrzebuje ich akceptacji, a to natychmiast obniża jego atrakcyjność. Jeśli pokazujesz, że masz własne życie, cele i nie uzależniasz swojego szczęścia od jej reakcji, automatycznie stajesz się bardziej pożądanym partnerem. Kolejnym elementem, który warto rozwijać, jest umiejętność budowania tajemnicy. Nie oznacza to, że masz być zamknięty w sobie, ale stopniowe odkrywanie siebie buduje napięcie i sprawia, że kobieta chce cię lepiej poznać. Jeśli na pierwszym spotkaniu opowiesz całą swoją historię życia, nie pozostawisz miejsca na ciekawość. Zamiast tego dawkuj informacje o sobie i pozwól jej zadawać pytania. To nie tylko zwiększy jej zainteresowanie, ale również da ci możliwość lepszego zrozumienia jej intencji. Inteligencja emocjonalna to fundament, na którym buduje się trwałe i wartościowe relacje. Mężczyzna, który kontroluje swoje emocje, potrafi słuchać i jasno komunikować swoje potrzeby, jest o wiele bardziej atrakcyjny niż ten, który kieruje się jedynie impulsem. Pracując nad sobą w tym zakresie, nie tylko staniesz się lepszym w podrywie, ale też poprawisz jakość swojego życia i relacji z innymi ludźmi.
To były trzy kluczowe kroki, które pomogą ci skutecznie podrywać kobiety w dzisiejszym świecie. Jak z pewnością zauważyłeś, wszystko sprowadza się tak naprawdę do jednego, mianowicie bądź sobą. Nie udawaj kogoś, kim nie jesteś. Zwyczajnie stale nad sobą pracuj i przedstawiaj się tak, kim w danym momencie jesteś. Pamiętaj, że świat się zmienia, ale prawdziwe, szczere relacje zawsze będą w cenie. A teraz wyraź w komentarzu opinię na temat tego, co właśnie usłyszałeś. Zgadzasz się z czymś szczególnie? A może w jakiejś kwestii widzisz relacje damsko-męskie nieco inaczej? Twoje zdanie jest niezwykle ważne. Jeśli jednak podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał Męski Mindset, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Wybierz także kolejny film spośród tych, które pojawiają Ci się na ekranie. Trzymaj się i pamiętaj, bądź sobą, każdego dnia coraz lepszym sobą.